Producent jest bardzo szerokim, bardzo szerokim opisem jakby pracy osoby, która zajmuje się tym, jak dany utwór ma brzmieć. To znaczy do, producent dobiera, producent, producent jest reżyserem, który umiejętnie dobiera elementy, które są potrzebne do tego, żeby zrobić coś fajnego, coś wartościowego. Jeżeli e, popatrzymy na kilku e, takich światowych producentów, to często byli to, były to osoby, które nawet do instrumentu nie dotykały, a, a, a tworzyły pewną atmosferę, pewien klimat. E, nawet często zaczynając rozmowę od tego, chłopaki, jesteście tutaj, ale po co wy jesteście tutaj?
Mhm.
Co chcecie zrobić? Dlaczego to, tym się zajmujecie? Uświadamiając im jakby sens tej pracy i, i tego, czym ma być, co, co oni i jak mają przekazywać, prawda? Do takich producentów, którzy grali na, na wszystkich instrumentach i, i wokalista przychodził, właściwie wykonywał swoją partię, a oni grali, miksowali i jeszcze do tego masterowali. Także tutaj nie ma chyba jednego określenia. To jest osoba, która wie, jaki będzie, czy wie, to nie zawsze, ale mniej więcej stara się określić finalny produkt, finalną, finalny stan tej, tej piosenki, tego utworu i różnymi drogami prowadzi do tego, żeby to, to osiągnąć. To jest trochę tak jak malarz. Malarz ma w głowie obraz, ale potem dobiera środki do zrobienia tego.
Mhm, mhm.
On jeszcze nie wie, czy ten pędzel, który tą farbą będzie kładł, czy on mu się podda, czy jak, w jaki sposób on będzie pracował. I to jest najciekawsze, bo to jest trochę taka wyprawa, to jest taka przygoda, którą przeżywamy i e, najgorzej, kiedy ten efekt e, od nas się oddala, a fajnie, kiedy jesteśmy coraz bliżej, a jeszcze, jeszcze fajnie, kiedy jesteśmy zaskoczeni, że z tego pomysłu czasami prostego e, osiągamy w ogóle jakąś niesamowitą historię, bo wokalista, który to zaśpiewał, dał tyle serca albo zrobił to tak,
Mhm.
Mhm.
że mamy ciarki.
Mhm.
I w ogóle te, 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 te ciarki na ciele, które jeżeli są, to, to są dobrym przykładem na to, że idziemy w dobrym kierunku. I myślę, że my to musimy przeżywać, że to, to nie może być praca mechaniczna. Ona musi być związana z emocjami, ona musi być związana z fanem, ona musi być związana z przygodą, z odwagą. Nie wolno się bać, nie wolno... Ja wiem, że tutaj w wielu rozmowach dotyczących spraw technicznych ta wiedza, która jest potrzebna do, do osiągnięcia celu, jest olbrzymia i ona jest, to są lata pracy. Ja od, od momentu, kiedy pracowałem na Atari, kiedy pracowałem potem na różnych systemach, na dawach różnego rodzaju i wielokrotnie uczyłem się każdego nowego Logica, to muszę powiedzieć, że ja jestem zakochany we wtyczkach, w sprzęcie. Miałem już trzy studia, ale potem budowałem to studio od nowa. Znowu gdzieś szukałem sprzętu. Ja jestem też Takim jestem trochę gadżeciarzem, że szukam zawsze na każdym wyjeździe, kiedy mogłem pójść do sklepu muzycznego, czy w Nowym Jorku, jak byliśmy z Demono, do Thomanna, do, nie do Thomanna, tylko do Manisa, czy, do, czy, czy w Berlinie, w Drumlandzie. Siedziałem tam godzinami i oglądałem wszystkie urządzenia, nie gram na klawiszach, ale sprawdzałem syntezatory, jak grają. No po prostu słuchawki, kable, no to jest, jest to po prostu bajka. Jest to taki świat, który jest dla mnie no, nie, niesamowitą, niesamowicie atrakcyjny. Oczywiście on bezpośrednio wpływa na jakość piosenki, ale ta, ta wiedza często pomaga, bo pracując w studio z realizatorami, czy, czy z Leszkiem Kamińskim, czy z, czy z Władkiem Sławkiem Godyszewskim, czy, czy z Szymonem Sieńko, czy no wielu było tych realizatorów, z którymi, z którymi nagrywaliśmy płyty. Ja zawsze też wiedziałem, czego mogę chcieć, a czego nie i co, jakby miałem świadom- mam świadomość tego dźwięku, bo sam siedzę i robię. Natomiast oczywiście ich wiedza jest bezcenna w tym, żeby to było zrobione rewelacyjnie. Ostatnia na przykład, ostatnio robiłem, oczywiście utwór robiłem, sam miksowałem, ten, o którym mówiłem, czyli tą Tannę, ale absolutnie wiedziałem, że mastering muszę powierzyć komuś, kto, kto zrobi to rewelacyjnie najlepiej. No, zadzwoniłem do Jacka Gawłowskiego i poprosił mnie, żeby mu wysłał stemy i, i naprawdę wykręcił, no, wykręcił rewelacyjnie coś, czego ja bym nawet nie miał szansy zrobić przez y, kilka dni ciężkiej, ciężkiego siedzenia, ciężkiej pracy w studio.
Okej. Mhm.
Także jest to praca, jest to praca w ekipie i praca bardzo inspirująca i nawet to, że ktoś, że to, to, to często mówimy, to drugie ucho jest potrzebne, nawet w tej rozmowie, puszczając utwór koledze, pytając się jego zdanie, możemy się z nim nie zgadzać, ale, ale słuchajmy, co mówią inni.
Tak.
Hmm.